Zapraszamy na serwis informacyjny Chorzowskiej Spółdzielni Mieszkaniowej.
Kolejnym gościem Galerii Spełnionych Marzeń w klubie CHSM Pokolenie była malarka Janina Partyka-Pojęta.
Jestem samoukiem, z wykształcenia jestem doktorem nauk ekonomicznych. Maluję na płótnie farbami akrylowymi i farbami olejnymi. Najchętniej lubię malować szpachelką, ale wspomagam się pędzlami. Inspiracją moich prac jest poezja dnia codziennego, czyli to, co widzę, to, co doświadczam, obcowanie z ludźmi, z naturą i przelewam te później swoje emocje na płótno, a bynajmniej staram się je przelać. Tematyką moich prac są pejzaże, kwiaty, martwa natura, abstrakcje. Prace moje znajdują się w zbiorach osób prywatnych w kraju, za granicą oraz w instytucjach administracji publicznej, z czego jestem niesamowicie dumna.
Galeria Spełnionych Marzeń obchodziła tego dnia swój mały jubileusz. Była to bowiem 40. wystawa w salonie wystawowym klubu Pokolenie Chorzowskiej Spółdzielni Mieszkaniowej. Przy ulicy Nowaka 5-7 w Chorzowie II powstał parking na ponad 50 samochodów. Parking wybudowała Chorzowska Spółdzielnia Mieszkaniowa. Miasto wydzierżawiło teren spółdzielni.
Teren należał do miasta. Spółdzielnia wydzierżawiła teren od miasta, wybudowała parking właśnie dla swoich członków, dla mieszkańców Chorzowa, ale członków zarazem spółdzielni mieszkaniowej. Ale są też sytuacje odwrotne, gdzie z kolei miasto ma potrzeby, teren należy do spółdzielni. Taki przykład już też mieliśmy rok temu, gdzie miasto wydzierżawiło od spółdzielni miejsce z kolei i też wybudowało miejsca parkingowe dla mieszkańców, czyli zasobów komunalnych i wspólnot mieszkaniowych.
Systematycznie zwiększamy liczbę miejsc parkingowych. Aktualnie będziemy robili przy ulicy Kochłowickiej i w Chorzowie Batorym, także tam, gdzie tylko są jakieś możliwości, gdzie można coś wykroić z tej zieleni, no bo niestety to kosztem zieleni się odbywa, to robimy. W wielu przypadkach, jak jest akceptacja mieszkańców, że nie można, że tak powiem, wykonać parkingu, bo odległość od okien jest zbyt mała, ale jest akceptacja i zgoda, że ludzie wyrażają na to zgodę, to wtedy też mimo tego, że odległość jest niewielka, to wykonujemy takie miejsca postojowe.
Długo oczekiwana inwestycja i przedsięwzięcie na tym osiedlu. Do tej pory niesamowite problemy z parkowaniem, zwłaszcza w godzinach popołudniowych, wieczornych. Myślę, że będę wyrazicielem i opinii, radości i ogromnego zadowolenia wszystkich zmotoryzowanych, zwłaszcza mieszkańców tego osiedla, tych budynków tutaj sąsiednich, dla których ten parking będzie naprawdę dużym komfortem i możliwość zaparkowania pod blokiem usprawni komunikację na osiedlu, a ludzie będą zadowoleni, będzie im się tutaj dobrze dalej mieszkało.
Koszt inwestycji wyniósł 150 tysięcy złotych.
Jeśli chcesz szczęśliwym być, w niebo całym zapatrz się.
Jest to koncert muzyki, ludzie nazywają religijnej, ale my śpiewamy o prawdziwej miłości, która nigdy nas nie zawodzi. Generalnie w programie pod tytułem Po prostu miłość są to utwory, w większości nasze kompozycje, zarówno co do słów, co do muzyki, uzupełnione kilkoma utworami powszechnie znanymi, jeszcze z czasów oazowych.
Młodości naszej przyjacielu, bądź blisko nas, wołają już pokorem wiele. Bądź blisko nas.
Zespół Zwiastuni z Gór powstał przed 6 laty. Naszym miejscem, przy którym działamy, jest Sanktuarium Matki Bożej Wspomożenia Wiernych w Przyłękowie. Tam zespół powstał w trzyosobowym składzie. Miała to być okazjonalne ubogacenie mszy świętej w sanktuarium. Przerodziło to się w zespół, który dysponuje już własnym sprzętem, z własnym oświetleniem. No i gdzie jesteśmy zapraszani, tam koncertujemy, jeżeli ludzie chcą nas słyszeć. Z reguły jest to w ten sposób, że z koncertu na koncert nas zapraszają i chcemy ludziom nieść nadzieję, radość i dużo pozytywnej energii.
Jedna tylko droga do pokoju przez krew i krzyża moc. Jedna tylko droga do pokoju przez krew i krzyża.
Repertuar jest tak dobrany, że są utwory bardzo radosne, nawet do wspólnej zabawy. Są również utwory refleksyjne, które skłaniają do zastanowienia, do zadumy, no i do, nie powiem, przeżyć duchowych, wewnętrznych, żeby człowiek, w większości ludzi przychodzą po koncercie, większość ludzi mówi i wychodzą naładowani. Wiedzą, że mimo że wkoło jest dużo zła, jest dużo smutku, trudności, to jednak nie mamy się czego obawiać, bo mamy wsparcie takie i do Niego się odwołujemy. Do Jezusa, do Matki Bożej, do Pana Boga i do wszystkich świętych. I również naszego papieża świętego, który jest, bo o nim też mamy utwory na płytach.
Oto jest dzień, który dał nam Pan. Weselmy się i radujmy się nim. Oto jest dzień, oto jest dzień, który dał nam.
Krótko mówiąc, jest to dwóch, a nawet trzech bardzo utalentowanych ludzi. Zaczynają tutaj swoją karierę. Mam nadzieję, że skończy się wielką karierą światową.
Jak widać, większość zdjęć jest ulicznych, w kolorze. Tak sobie postanowiłem, że przedstawię wszystko nie w kolorze. Większość z Chorzowa, nie tylko z Chorzowa. Od gimnazjum to się zaczęło. Kolega mnie zachęcił na kółko właśnie foto u pana Siedlińskiego.
No i od tego to się zaczęło. Później zakup lepszego sprzętu, no i szkoła fototechnik w Bytomiu od 2 lat. Na początku można mieć najtańszy kompakt i można się uczyć, bo jak wiadomo najważniejsze jest to, co ma się w głowie, a nie sprzęt. Ostatnio byłem na planie filmowym w Wesołym Miasteczku, nie wiem, czy pan słyszał, szkoła filmowa z Częstochowy miała plan filmowy do filmu o samochodach i tam mieliśmy z kolegą właśnie taki making of, jakby backstage'u, zdjęcia i wideo z backstage'u, nie? Najważniejsze zdjęcie to jest to zdjęcie, co kolega tam skacze, to opublikował mi je Nikon na Facebooku, na swoim oficjalnym koncie, co ma 8,5 miliona bodajże osób, także no, mały debiut. Zapraszam na wszystkich chętnych na moje konta na Facebooku Jakub Piechota i tam już dalej będą wiedzieć, gdzie wejść. Tam jest, wszystkie konta są udostępnione.
Mamy dalej to spadając gwiazdki niebo łaską, że nie ziemią i całą grą. Przeżyją są, bo czas pokazać, że zrobiłem krok.
Kuba to jest mój przyjaciel, znamy się od paru lat w sumie. Razem chodzimy na zdjęcia, pomagamy sobie nawzajem. Właśnie dzisiaj on mi pomógł, ja gram na jego wystawie. 6-7 kawałków mojej twórczości, kolega Kamil będzie DJ-em.
Podejrzewam, że inspiracją Patryka jest życie, to co nas otacza, tak?
Dokładnie.
Wszystko co widzimy, co nas dotyka, jest pisane w tekstach.
Wykorzystaliśmy to, że dziś jest nieciekawa pogoda, trochę pada i zorganizowaliśmy kolejny turniej Cymbergaja dla dzieciaków. Fajna zabawa, dużo, dużo sportu, ruchu, no i zadowolenia. Dla zawodników przygotowaliśmy medale, drobny poczęstunek, no i oczywiście dla zwycięzców oprócz medali drobne upominki.
W grze chodzi o to, że masz krążek i musisz go dać do przeciwnika do bramki, tak jakby. No i jak trafi ktoś, to ma punkt, a jak ktoś <laughs> przegra, to jak ktoś wygra, to idzie dalej, a jak ktoś przegra, to odpada.
Ja się cieszę bardzo tą grą, fajnie w ogóle, ten kto wymyślił tę grę jest mistrzem, po prostu bardzo fajnie się przychodzi tutaj i można sobie fajnie zagrać.
No i myślę, że najważniejsza jest właśnie w tym zabawa.
Daje dużo radości, no. No niby takie odbijanie, a daje dużo radości. No.
Jak deszcz pada, czy jak jest zimno, to zawsze można przyjść, jest otwarte. W tygodniu to można przyjść, pograć. I tak jest świetna zabawa przy tym.
Przynajmniej raz w roku mamy taki turniej. Cieszy się dużą popularnością. Dzieci same chcą, żeby ten turniej organizować. No, to wszystko zależy od dzieciaków, jaką oni mają chęć, jak chcą, jak jest duża grupa dzieci, które chcą grać, no to organizujemy. Praktycznie przynajmniej raz, dwa razy w roku taki turniej u nas w klubie jest.
Dziś to już wszystkie wiadomości. Więcej informacji na temat Chorzowskiej Spółdzielni Mieszkaniowej znajdą Państwo na stronie www.hsm.com.pl. Na informacje z Chorzowa zapraszamy na chorzow.tv. Do zobaczenia.